Maryjo, ty powiedz, coś w drodze widziała. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała.
Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo. Ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Witam Was wszystkich serdecznie. Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo. Tak mówi taki fragment Ewangelii na uroczystość świętego Wojciecha, która była wczoraj. Ja sprawdziłem. Z jednego małego ziarna pszenicy rośnie kłos. Gdzieś wiemy, on jest gdzieś taki duży, może większy, mniejszy czasami. I w tym kłosie może być około 45 do 50 ziaren. Dlaczego to jest ważne? Zobaczcie, jedno małe ziarno, jedno, nie większe niż paznokieć. Ono ma moc wydać z siebie kłos gdzieś taki duży. To znaczy ma moc wydać z siebie coś, co go przerasta kilkaset razy, a w tym kłosie około 50 kolejnych ziaren. Ile on ma w sobie życiodajnej siły? Jedno małe ziarenko. I to jest opowieść o tobie. Pamiętasz, jesteś obrazem i podobieństwem Boga. To znaczy, że masz moc w sobie życiodajną. Masz w sobie moc dającą życie. Masz w sobie piękno, które może się rozdać, rozlać. Jesteś pokarmem, jesteś chlebem, które może się rozdać. Jesteś ziarnem, które może zrodzić kolejne ziarna. Jesteś miłością, która może przytulić wielu. Jesteś talentem, które może pociągnąć, zachęcić, ogrzać niejednego.
Ziarno, aby rosnąć, aby wydać plon, ono potrzebuje ziemi, wody, potrzebuje słońca. Czyli czego potrzebuje? Przede wszystkim ta ziemia. Ziemia brudna, glina, czasem sucha, czasem twarda, czasem mokra. Pamiętasz, z ziemi Bóg ulepił człowieka, jednego i drugiego. Z ziemi Bóg, można powiedzieć, ulepił całą ludzkość. Ziemia może być symbolem ludzi. To znaczy my, aby wzrastać, aby stać się miłością, potrzebujemy drugiego człowieka. Potrzebujemy jakby Kościoła. Potrzebujemy pewnej wspólnoty, która nas będzie formować. Są tacy, którzy potrzebują chodzić do kościoła i usłyszeć kazanie. Kazanie drugiego człowieka. Są tacy, którzy potrzebują popatrzeć na jakiś program w telewizji, zobaczyć kogoś, kto cierpi, jakąś biedę. Dosłownie potrzebują numeru konta, żeby wysłać temu komuś swoje pieniądze. Są tacy, którzy potrzebują konkretnej wspólnoty, małej jakiejś wspólnoty, odnowy w Duchu Świętym, jakiegoś stowarzyszenia, neokatechumenatu, czegoś, żeby tam się formować. Żeby tam bracia i siostry ze wspólnoty mogli mu powiedzieć, jak Ciebie widzimy. Są tacy uzależnieni, którzy potrzebują drugiego uzależnionego, który mi pomoże. To jest ta ziemia, która ma moc otulić moje ziarno i sprawić, że ono z tej ziemi może czerpać coś, co pomoże mu wydać ten owoc, owoc miłości. Potrzebujemy ziemi, czyli potrzebujemy drugiego człowieka, który zwróci mi czasami uwagę i powie mi, zmień się. Potrzebujemy wody, wody żywej. Co to oznacza? Może chodzi o Ewangelię. Zobaczcie, Ewangelia ona nam mówi, ziarno musi obumrzeć. Bo jeżeli nie obumrze, zostanie tylko samo. Jeżeli bardzo dobrze przeczytamy Ewangelię, to zobaczymy, że Ewangelia nas zachęca do tego, żeby obumierać. Co to oznacza? To oznacza to, żeby na przykład się nie obrażać, nie strzelać focha. Ewangelia nam mówi, nie kłam. Ewangelia mówi, nie przywiązuj się do pieniądza, twoimi pieniędzmi podziel się z jakimś biednym. Zauważ biednego. Ewangelia mówi, nadstaw drugi policzek. To znaczy, nie walcz za wszelką cenę o swoją rację.
Ewangelia mówi, bądź pracowity, nie leń się, idź do pracy. Ewangelia mówi, zadbaj o swoją godność, czyli nie chodź jak łajza. Pamiętaj, że jest tobie dobro i piękno. Zadbaj o nie. Nie rozdawaj siebie na lewo i prawo. Zadbaj o swój honor, o swoją cześć. Ewangelia mówi, obumieraj, czyli podziel się swoim czasem z kimś. Podziel się swoim sercem z kimś. Wysłuchaj, zadzwoń, pogadaj. Podwieź kogoś, jeżeli tego potrzebuje, za darmo. Ewangelia mówi, na Wigilię zaproś jakiegoś ubogiego do siebie do domu. Wtedy dopiero poczujesz, jak obumierasz. Jak oddajesz kawałek swojego życia komuś. Pamiętaj, Jezus powiedział, kto kocha swoje życie, ten je traci. To znaczy tak naprawdę, kto ukochał siebie, taki egoista, egoista zawsze traci i to traci podwójnie. A ten, kto nie ceni swojego życia na tym świecie, to znaczy kocha niebo, kocha życie wieczne, kocha chwałę, która go czeka. I wszystko, co robi, robi dla tej chwały, tej przyszłej. To ten naprawdę żyje. Ewangelia nas jakby nie, ciągle będzie zapraszać do tego, żeby mieć wyobraźnię, jak mówił papież, mieć wyobraźnię miłosierdzia. Żeby szukać sposobów, kto jeszcze dzisiaj mnie potrzebuje, kto jeszcze, o kogo ja się dzisiaj jeszcze mam zatroszczyć. Bo Pan Bóg nas uczynił jak te ziarna. On wierzy, że moje życie ma moc dawać życie. Jak mówił papież Franciszek, twoje życie jest misją. Ono nie jest ciężarem. Ono nie jest jakimś krzyżem trudnym, które ty musisz znosić. Ono jest misją. W tobie Bóg umieścił coś niesamowicie mocnego, pięknego, cudownego. I to coś ma być posłane, ma być rozdane, ma być dane drugiemu człowiekowi. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. To ziarno, aby wzrosnąć, aby wydać plon, potrzebuje słońca. Potrzebuje dużo słońca. W Biblii słońce jest symbolem Chrystusa zmartwychwstałego, Jezusa Chrystusa. I to Jego potrzebujesz przede wszystkim. Potrzebujesz Go spotkać, potrzebujesz Go doświadczać, potrzebujesz, aby On przychodził. I tu się nie da tego inaczej zrobić. Inicjatywa jest po Jego stronie.
Trzeba czekać, żeby On przyszedł. Trzeba tęsknić. Tak jak oni, apostołowie, tęsknili. Kiedy On umarł, oni tęsknili. Oni się nie rozeszli od razu, oni się zamknęli, byli we wspólnocie i jako wspólnota czekali. Czekali na Jego przyjście. Czekali i mieli nadzieję, że przyjdzie. To, co możesz zrobić ty, to możesz się modlić, możesz prosić Jezusa, żeby On przyszedł do ciebie. Żeby On przyszedł i cię dotknął. Proś. A może się okazać, że jak będziesz prosił, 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 to ktoś do ciebie zadzwoni. Że ktoś przyjdzie, że zobaczysz kogoś, kto potrzebuje czegoś. I być może to jest ten moment, kiedy przychodzi Chrystus zmartwychwstały. Kiedy przychodzi zebrać plon tego ziarna, którym ty jesteś. Przychodzi, abyś wydał owoc. Jak wtedy zaczniesz rozdawać siebie, to zobaczysz, że twoje życie przynosi owoc obfity. Że ciepło, które masz w sobie, ta iskierka, zaczyna ogrzewać wielu. Że zaczyna ogrzewać kogoś. Pamiętaj, twoje życie jest misją. Twoje życie jest darem. I ono nie jest tylko dla ciebie. Bo życie wieczne to ty, można by powiedzieć, już masz. Ale jeżeli to ziarno nie obumrze, jeżeli będziesz je miał tylko dla siebie, to zostanie ono tylko dla ciebie. A tu chodzi o to, żeby z tej iskry wybuchł ogień, żeby z tego ziarna zrodził się chleb, żeby wszyscy byli syci, żeby wszyscy byli nakarmieni, bo w niebie będziemy wszyscy, bo w niebie będziemy przy jednym stole, przy jednym fantastycznym stole. I Pan Bóg chce dzisiaj wszystkich karmić. I co ciekawe, On tego nie chce robić sam. Mógłby to sam zrobić. Mógłby już dzisiaj. Ale Pan Bóg robi wszystko we wspólnocie. Pan Bóg nie jest samotnikiem, nie jest w pojedynkę, nie jest taki zazdrosny, zarozumiały, pyszny. On chce to zrobić przez ciebie, we współpracy z tobą, bo On włożył w twoje serce tyle dobra, tyle piękna, tyle mocy. I On chce, żebyś ty to dobro wydobył. On chce być Duchem Świętym, który z ciebie to dobro wydobędzie. Po co?
Żebyś był jak On. Żebyś był jak On dawcą życia. Żebyś był jak On przewodnikiem ku życiu. Żebyś był dosłownie Chrystusem dla drugiego człowieka. Żebyś ty był też dumny z siebie. Żebyś się cieszył sobą. Żebyś zobaczył swoją prawdziwą, piękną wartość. Jeżeli z ciebie, takiego małego ziarenka, wyskoczy 50 innych ziaren, jakże dumny, jakże szczęśliwy będziesz. My czasami myślimy o sobie, że jesteśmy takim małym ziarenkiem, takim nic nieznaczącym. No zarabiam te swoje 2000 złotych, mam te swoje M2 i to Cinquecento albo nie mam. No i takie to moje życie. Czasem jakiemuś biedakowi dam 5 złotych pod farą czy gdzie tam. I w ten sposób pozwalamy siebie okraść z piękna. W ten sposób zapominamy, że jesteśmy ziarnem rzuconym w ziemię. I być może to, że czasami spotykasz kogoś, to może być twoja mama, twoja babcia, twój bliski, kto potrzebuje twojego czasu. To jest ta ziemia, w którą jesteś rzucony, aby w tej ziemi przynieść te owoce. Aby w tej ziemi, w tym brudzie, w tej ciemności, w tym czymś przytłaczającym dać życie, dać coś pięknego, dać coś wspaniałego. I być może właśnie w to miejsce ciebie Bóg rzuca. Być może masz kogoś, komu dawno nie przebaczyłeś, a kto potrzebuje tego przebaczenia. Być może masz kogoś bliskiego, kto pił i cię zranił. I być może on potrzebuje twojego telefonu, żebyś mu powiedział, przebaczam ci. Że okej, nie musisz mi oddawać tych pieniędzy. Jesteś dla mnie ważny, ważna. I to jest ta ziemia, w której ty wydasz owoce. Jeżeli dzisiaj nie potrafisz tego zrobić, to proś, proś Jezusa, proś, aby On przyszedł pomimo twoich drzwi zamkniętych. Proś, aby On przybiegł do ciebie, aby ci powiedział: pokój, oto daję ci Ducha Świętego i ciebie posyłam. Pamiętaj o tym, jesteś posłany. Nasza misja jest znakiem zmartwychwstania. Twój krok do drugiego człowieka, twoja droga do tego drugiego człowieka, twój gest jest pewnym znakiem zmartwychwstania. Zawsze, kiedy umierasz dla swojego egoizmu, zawsze, kiedy umierasz dla siebie, a oddajesz siebie komuś, Zmartwychwstajesz. Tak naprawdę zaczynasz żyć, bo zaczynasz żyć życiem wiecznym. Nie żyjesz tym życiem. Nie żyjesz po to, żeby się karmić, żeby się nachapać, żeby się najeść. Ale żyjesz, aby umrzeć dla drugiego. Po to, aby tak naprawdę żyć pełnią życia. Żyjesz prawdziwie wolny od tego, co przemija, od tego, co ginie, od tego, co zabija. Dość już się nagadałem. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Chciałem powiedzieć, dziękuję Wam serdecznie. Mamy już nazbierane na ten aparat około 1350 zł. To znaczy w momencie, w którym ten filmik oglądacie, to jest wczoraj, było 1350 zł. Ogromne Wam dzięki. Wkrótce kupimy ten aparat. Kiedy go, Marcinie, kupimy? Za 2 tygodnie.
Poniedziałek, wtorek.
Poniedziałek, wtorek. Marcinek mi to mówi, poniedziałek, wtorek. Marcinek, pomachaj. O, chodź tu, Marcinek. Chodź. Więc Marcinek mówi, że za poniedziałek, wtorek będziemy prawdopodobnie kupować aparat. Jakość się poprawi. Dziękujemy Wam serdecznie. Machamy Wam wszystkim. We love you all. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Aha.